Wiedziałam, że chcę karmić piersią, ale nie wiedziałam, że to będzie aż tak trudne. Mimo porad neonatologów, położnych i doradców laktacyjnych, nie potrafiłam sobie na początku poradzić. Najtrudniejsza była pierwsza doba po wyjściu ze szpitala. Płacz dziecka, nawał mleczny, ból, rady osób trzecich zupełnie nie pomagały. Czułam się złą mamą, która nie jest w stanie nakarmić własnego dziecka. Ale z córką walczyłyśmy dalej. Cieszę się, że się nie poddałyśmy, bo dzięki temu karmiłam ją aż do pierwszych urodzin.
Po urodzeniu córki byłam pewna, że będę karmić piersią. Niestety okazało się, że mam za mało pokarmu. Na szczęście wszystko skończyło się dobrze, ale gdybym dziś była w takiej sytuacji, z pewnością sięgnęłabym po więcej rozwiązań, na przykład dobry laktator lub konsultację ze specjalistą.
Moja historia karmienia piersią jest długa i nadzwyczaj łatwa. Łatwa, dlatego że córka od początku bardzo ładnie ssała. Myślałam, że na początku nie będzie umiała tego robić i że ja nie będę umiała jej przystawić, a kiedy dano mi ją do piersi tuż po porodzie, ona od razu ją chwyciła tak, jakby to robiła od lat, z czego bardzo się cieszyłam. I postanowiłam, że będę ją karmić jak długo mogę, minimum do roku. Kiedy miała już jedenaście miesięcy, myślałam, że jeszcze jest za wcześnie, żeby ją odstawić, że jeszcze potrzebuje wciąż. Kiedy miała półtora roku, zaczęła już mówić i od tego dnia prawie codziennie mówiła, że Dzidzi lubi mleczko. Teraz, kiedy ma już prawie dwa lata, myślę o tym, że jest pora, żeby już ją odstawić, ale mówię jej czasami, że już mleczko się skończyło, to ona na to pokazać. Jeszcze troszkę jest. W związku z tym nasza droga mleczna wciąż trwa, ale bardzo się z niej cieszę i myślę, że to jest jedna z najlepszych rzeczy, które mogłam jej dać. Myślę, że to jest nie do przecenienia.
Niektórym mamom podobno łatwo przychodzi karmienie piersią. Ja niestety do tych mam nie należałam. Miałam trzy trudne, naprawdę trudne momenty w swoim karmieniu piersią i pierwszy był niedługo po porodzie, kiedy wróciłam z córeczką do domu. Ból fizjologiczny, który teraz wiem, teraz dopiero, że jest normą e, i często się zdarza, po prostu był dla mnie nie do zniesienia, nie do wytrzymania. Nie byłam na to psychicznie gotowa i byłam blisko od y, zarzucenia w ogóle karmienia. I wtedy uratowały mnie silikonowe nakładki. Dziś wiem, że trzeba je stosować po konsultacji ze specjalistą, ale myślę dziś, że one po prostu uratowały moje karmienie. Drugi trudny moment to był na pewno też niedługo po porodzie, kiedy nastąpił nawał pokarmu. Tu wiedziałam, byłam przygotowana, ale ta intensywność i bolesność też piersi mnie zaskoczyła. I wtedy pomogły liście kapusty, osławione liście kapusty, one naprawdę działają. A trzeci trudny moment w czasie mojego karmienia piersią To był, właściwie trwał przez długi czas mojego karmienia i często się powtarzał. Im dłużej karmiłam, tym częściej się to zdarzało, kiedy ludzie z mojego otoczenia mówili mi: to ty jeszcze karmisz piersią? Po co ci to? Mówiły to i kobiety, i mężczyźni, ci, którzy karmili piersią, i, i te kobiety, które krótko albo wcale nie karmiły piersią. I to było naprawdę dołujące, ale jakoś to przetrwałam, nie dałam się, karmiłam bardzo długo swoją córeczkę i dzisiaj jestem z tego dumna.